Cześć, z tej strony Judyta Pozdrawiamy z klubu Spartan Warszawa.
i Paulina.
Dzisiaj porozmawiamy o King's Move'ie. Sprawa zdecydowanie kontrowersyjna. Dla jednych bardzo skuteczna technika walki w armwrestlingu, dla innych zdecydowanie niedopuszczalna technika obronna, która umożliwia dobicie przeciwnika, praktycznie tylko ryzykując jego kontuzję. My tutaj dzisiaj nie będziemy oceniać. Natomiast porozmawiamy o przepisach IFA oraz PAL, które King's Move'u dotyczą.
Okej, ale zacznijmy od tego, co w ogóle przez większość z Was jest rozumiane jako King's Move. Zazwyczaj kojarzy nam się to z zawodnikiem praktycznie kucającym pod stołem, najczęściej z wyprostowaną ręką oraz z barkiem znajdującym się poniżej linii poduszki. I tutaj jak najbardziej to nie jest temat dyskusyjny, jest to pozycja niedozwolona. Ale część z Was uważa również, że zawodnik, znajdując się w pozycji obronnej, kiedy ma rękę w szerokim kącie, ale jego bark znajduje się cały czas powyżej linii poduszki, nazywacie to też King's Move'em. I tu absolutnie nie, jest to jak najbardziej pozycja dozwolona. Ale przejdźmy dalej. Kiedy jeszcze jest to dozwolone? Jeżeli zawodnik jest po swojej stronie wygrywający i zejdzie barkiem poniżej linii poduszki, ale jego dłoń właśnie znajduje się w strefie wygrywającej, jest to również dozwolone. Ok, a przejdźmy do tego, co jest niedozwolone. Jeżeli zawodnik znajduje się w części centralnej stołu lub po swojej stronie przegrywającej, a jego bark znajduje się poniżej linii poduszki, jak to najbardziej jest to pozycja niedozwolona. Co jest jeszcze niedozwolone? Jeżeli zawodnik wyprostuje rękę, niezależnie od tego, w jakiej pozycji jego dłoń się znajduje, jest to absolutnie niedozwolone, walka jest zatrzymywana i jest to karane od razu faulem. Ale
porozmawiajmy dokładniej o przepisach, które o tych dwóch niedozwolonych pozycjach mówią. Demonstracji przepisów o King's Move'ie dokonamy z pomocą kolegów z klubu Spartan Warszawa, Mariuszem oraz Grzegorzem.
Witamy.
Witamy. Zapraszam kolegów do stołu. Jeżeli chodzi o przepisy IFA oraz PAL dotyczące King's Move'u, będziemy mówić tak naprawdę o dwóch przepisach. Pierwszy będzie zawarty w dziale przepisów o pozycji niebezpiecznej, ale ten przepis został przez nas doprecyzowany i wymaga od sędziego bardziej restrykcyjnego podejścia. Ale kiedy mówimy o pozycji niebezpiecznej? O pozycji niebezpiecznej mówimy, gdy bark zawodnika schodzi poniżej linii poduszki, a jego dłoń znajduje się na jego strefie przegrywającej, czyli po przekroczeniu centrum stołu. W takiej sytuacji sędzia upomni zawodnika komendą shoulder o konieczności podniesienia barku. Zawodnik ma 2 sekundy na poprawę swojej pozycji. Jeżeli tego nie zrobi lub poprawi swoją pozycję, ale za chwilę zejdzie znowu poniżej linii poduszki, sędzia natychmiast przerwie walkę, stop, One foul, przyznając zawodnikowi faul. W tym przypadku nie ma już ponownego upominania komendą shoulder o konieczności poprawy pozycji, nie ma też czekania kolejnych 2 sekund. Zawodnik ponownie dokonał przewinienia i jest to od razu karane faulem. Drugi przepis, o którym chcemy powiedzieć, to nowy przepis według regulaminu IFA oraz PAL dotyczący walki z wyprostowaną ręką. Tutaj, niezależnie od pozycji dłoni zawodnika, jeżeli w trakcie walki zawodnik przyjmie pozycję z wyprostowaną ręką, sędzia od razu zatrzyma walkę, stop, przyznając zawodnikowi faul, gdyż walka z wyprostowaną ręką traktowana jest jak unikanie walki, bo ciężko mówić o siłowaniu, gdy ręka zawodnika jest prosta.
Podsumowując, przepisy IFA oraz PAL zaostrzyły zdecydowanie podejście do tak zwanego King's Move oraz jasno określiły, jak sędziowie powinni zachować się w tych sytuacjach. I tutaj, drodzy sędziowie, to od Was głównie zależy, czy uda nam się wyeliminować tą tak zwaną brzydką technikę walki oraz czy zawodnicy przestaną ją stosować.
Przypominamy, że obecnie sędzia powinien upomnieć zawodnika, którego bark znajduje się poniżej poduszki, tylko raz i dać zawodnikowi jedynie 2 sekundy na poprawę tej pozycji. Pozwoli to na uniknięcie częstej do tej pory sytuacji, gdzie zawodnik schodził barkiem poniżej linii poduszki wielokrotnie w trakcie jednej walki, zanim sędzia taką walkę zatrzymał.
Kolejną ważną kwestią będzie zwrócenie uwagi na to, czy zawodnik na pewno zszedł barkiem poniżej linii poduszki oraz czy jego pozycja jest już pozycją niebezpieczną.
Niedozwoloną.
Niedozwoloną, dokładnie. Ważne jest też, czy zawodnik, schodząc barkiem poniżej linii poduszki, nie znajduje się w swojej strefie wygrywającej, bo wtedy jest to jak najbardziej dopuszczalne.
Ale też z drugiej strony, drodzy sędziowie, jeżeli zawodnik znajduje się w niedozwolonej pozycji z barkiem poniżej linii poduszki, a jego dłoń znajduje się nie tylko w jego strefie przegrywającej, ale też w pozycji przegranej, to pamiętajcie, żeby nie dawać faulu. To jest faul w pozycji przegranej. Jak każdy inny faul w pozycji przegranej oznacza porażkę.
Porażkę i zakończoną walkę.
Dlatego to do Was apel, drodzy sędziowie, bo zmiany w przepisach dotyczą głównie Was.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że cały film pomoże Wam zrozumieć zmiany w przepisach oraz ich bardziej rygorystyczne podejście.
I nie będzie żadnych wątpliwości w przyszłości na zawodach.
Dokładnie. Dzięki za uwagę.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć!